Udar mózgu często nazywany jest potocznie wylewem, jednak nie jest to określenie precyzyjne, ponieważ tylko 20% udarów spowodowanych jest krwotokiem. 80% to niedokrwienie, czyli zamknięcie naczynia doprowadzającego krew do mózgu.
Udar mózgu jest chorobą, która wynika z zaburzeń krążenia czy przepływu krwi przez mózg. To zaburzenie powoduje utratę funkcji danej części ośrodkowego układu nerwowego, które może nam dawać pewne charakterystyczne objawy.
Do objawów udaru mózgu należą zaburzenia świadomości. Osoba poszkodowana może mieć kłopoty z logicznym porozumieniem się, nieprawidłowo odpowiadać na nasze pytania, może nie wiedzieć, gdzie się znajduje. Zaburzenia te mogą być różnie nasilone, aż do całkowitej utraty świadomości włącznie.
Drugą grupą dość charakterystycznych objawów są również zaburzenia mowy. Ta mowa może być niewyraźna, może być bełkotliwa, ale są pacjenci również, którzy w ogóle nie potrafią mówić, czy tracą tą zdolność.
Trzecią grupę objawów stanowią wszelkiego rodzaju niedowłady wynikające z osłabienia czy porażenia mięśni.
To, co najczęściej się obserwuje, to opadanie kącika ust albo przymknięcie powieki, czy wygładzenie zmarszczek na czole. A to niedowład mięśni może również dotknąć kończyny. Wtedy pacjent nie będzie w stanie chodzić albo nie będzie w stanie poruszać ręką.
Istnieją objawy, które poprzedzają udar mózgu. Dana osoba może ruszać ręką, ale nie jest w stanie nic w niej utrzymać. Jeśli zauważymy któryś z objawów, należy wezwać pogotowie i udzielić pierwszej pomocy.
W przypadku udaru mózgu ważne jest, aby utrzymywać kontakt z tą osobą. Zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia z zaburzeniami mowy. Nadal ta osoba słyszy, musimy ją zapewnić, że jest ktoś, kto się nią zaopiekuje.
Osobie z podejrzeniem udaru mózgu nie wolno podawać żadnych płynów. Do czasu przyjazdu fachowej pomocy medycznej trzeba okresowo kontrolować oddech chorego. Ważne jest również, by zapewnić mu komfortową pozycję.
Jeżeli mamy do czynienia z niedowładem kończyn, ułożenie ich w pozycji fizjologicznej. Jeśli dochodzi do utraty przytomności, postępujemy tak jak z każdą osobą nieprzytomną, więc musimy zapewnić udrożnienie dróg oddechowych. Jeżeli zachowany jest prawidłowy oddech, możemy taką osobę ułożyć w pozycji bezpiecznej.